Kalendarz Dobry Zasiew 2025. Niedziela, 2 marca. I wiele innych cudów uczynił Jezus wobec uczniów, które nie są spisane w tej księdze. Te zaś są spisane, abyście wierzyli, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga, i abyście wierząc mieli żywot w imieniu Jego. Ewangelia Jana, 20 rozdział, wiersze 30 i 31. Cel spisania Ewangelii Jana. Powyższe wersety mówią nam wprost, jaki był cel napisania Ewangelii Jana. Czy trzy pozostałe Ewangelie nie były wystarczające? Co nowego miałaby wnieść ta czwarta obok tego, co Mateusz, Marek i Łukasz już opisali? Ci natchnieni pisarze napisali Ewangelie, które nazywamy ich imionami, i bez wątpienia poumierali już, gdy Jan pisał swój tekst Ewangelii. Apostoł Jan, prawdopodobnie najmłodszy z uczniów pańskich, dożył sędziwego wieku. Rozpowszechnianie fałszywych nauk o tym, kim był Jezus Chrystus, przybierało na sile. Jan znał Pana Jezusa od początku jego publicznej służby i był świadkiem jego cudów. Spoczywał na piersi Jezusa i wiernie go naśladował. Teraz Duch Święty posłużył się Janem, aby napisać o Jezusie jako o Synu Bożym, który przyszedł na świat do swego ludu jako Chrystus, ten obiecany, ale odrzucony Mesjasz. Cuda opisane w Ewangelii Jana są przedstawione jako znaki rozpoznawcze pokazujące, kim On jest. Raz po raz słyszymy, jak mówi: Jam jest. Wypowiadał znane Izraelowi imię, którego używał Bóg, aby pokazać im w uprzednich wiekach, kim jest. W Ewangelii Jana widzimy, jak Jezus zajęty jest najgłębszymi potrzebami człowieka, oferując życie wieczne, życie w obfitości, każdemu, kto przychodził do Niego z wiarą. Ostatecznie dostrzegamy, jak składa w ofierze swoje własne życie i bierze je z mocą ponownie w akcie zmartwychwstania, przynosząc pokój tym, których nazywa swoimi braćmi. Czytaj Ewangelię Jana, rozmyślaj nad nią i ciesz się jej treścią. Ukaże ci ona Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga, który przyszedł w ciele, aby ratować swoje ginące stworzenia, także i ciebie.